Po hejnale. Europa Środka.
Antoni Trzmiel, kłaniam się Państwu w Po Hejnale, cotygodniowym magazynie radiowej Jedynki poświęconym Europie Środka. Dziś w magazynie przedstawimy mapę węgierskiego szczęścia.
The level of happiness.
Badanie pokazało też, że najszczęśliwsi są ludzie między 35 a 50 rokiem życia. To zwykle osoby o najbardziej ustabilizowanej sytuacji zawodowej i rodzinnej.
A także przedstawimy, jak Madziarzy spędzają święta Wielkiej Nocy.
Na Węgrzech nigdzie nie widziałam takie koszy przepięknie przygotowane, jak na przykład tutaj w Polsce.
I oczywiście porozmawiamy o wczorajszym spotkaniu premierów Polski i Węgier z Matteo Salvinim. A Europa Środka po hejnale zapraszam. Rozpoczynamy od spotkania Mateusza Morawieckiego, Viktora Orbana oraz Matteo Salviniego. W programie pierwszym Polskiego Radia witam Macieja Szymanowskiego, dyrektora Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Potrzebny jest renesans Europy i jej wartości. Europa nie może być dyktatem silniejszych. Tak mówił po spotkaniu Mateusz Morawiecki. Jak to założenie premierzy chcą przełożyć na rzeczywistość?
Tak, faktycznie słyszeliśmy dużo wczoraj o judeo-chrześcijańskiej cywilizacji, jej wartościach, również o euroatlantyckich wartościach. No, w praktyce to może wyglądać w ten sposób, że jak mamy euroatlantyckie wartości, uważam, że one są ważne, to raczej kupujemy ze Stanów Zjednoczonych gaz, a nie od niedemokratycznej Rosji. Bardzo dużo usłyszeliśmy również oczywiście o wartościach rodzinnych, o mamie, tacie, o wolności, suwerenności narodowej. Także mam nadzieję, że te wartości znajdą teraz w Parlamencie Europejskim bardzo liczne grono zwolenników.
Bo kanwą tego spotkania była właśnie powstanie, założenie, myślenie o zmianach w Parlamencie Europejskim. Tam, gdzie partie narodowe, jak Fidesz na Węgrzech czy Prawo i Sprawiedliwość, którego reprezentował Mateusz Morawiecki, mają reprezentacje europejskie i obie partie no, zmieniły swój stan posiadania. Konserwatyści i reformatorzy, do których należy Prawo i Sprawiedliwość, stracili po wyjściu Wielkiej Brytanii, bo rządząca tam partia konserwatywna też tym samym opuściła Parlament Europejski, nie brała udziału w ostatnich wyborach, a Fidesz zdecydował się odejść z Europejskiej Partii Ludowej. Czy to znaczy, że widzieliśmy partie, które będą wspólnie tworzyć nową frakcję i czy rację ma Rzeczpospolita, która dziś pisze, że to może być nawet drugie ugrupowanie w Europarlamencie?
No, cel jest jeszcze wyżej postawiony został wczoraj, że to ma być ugrupowanie co do liczebności w Parlamencie Europejskim numer 1 i są na to oczywiście szanse. Ja się bardzo cieszę osobiście, że wczoraj bardzo podkreślili liderzy, wszyscy trzej liderzy, którzy się spotkali w Budapeszcie, że formuła jest otwarta i jak sądzę na kolejnym spotkaniu w maju, być może w Warszawie, zostaną doproszeni kolejni liderzy i że to, co obserwowaliśmy wczoraj, to nie był żaden komitet sterujący, tylko raczej taka grupa inicjująca szerszy ruch wokół tych wartości, o których wspomniałem i o którym wspomnieli wczoraj w Budapeszcie, było tak głośno wczoraj w Budapeszcie, i że to pozwoli, postawi na przykład właśnie grupę Europejskiej Partii Ludowej i członków w trudnej sytuacji jednak wyboru, czy dalej chcą być i funkcjonować w sojuszu z socjalistami i z ALDE, z liberałami, czy może jednak bliżej im do nowej frakcji, która będzie gromadzić konserwatystów, chrześcijańskich demokratów. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej, jeszcze w tym roku w Parlamencie Europejskim.
Matką może być tylko kobieta, ojcem tylko mężczyzna. To właśnie wpisywane jest do Konstytucji Węgier. To jest też element sporu wewnątrz Parlamentu Europejskiego?
No, słyszymy o tym coraz częściej, że tego rodzaju podstawowe wydawałoby się pojęcia jak mama, tata zaczynają być obejmowane jakimiś przemilczeniami, a wręcz cenzurą i wiele innych rzeczy, jak chociażby wolność gromadzenia się czy wolność słowa, znajduje coraz więcej wrogów właśnie w Parlamencie Europejskim, o paradoksie. Więc myślę, że tutaj bardzo dobrze, że pojawiła się reakcja, silna reakcja między partiami, większymi partiami prawicowymi reprezentowanymi w Parlamencie Europejskim, że no, dobrze byłoby coś zmienić w tej sytuacji i nie udawać, że ograniczamy wolność Europejczyków.
No ale oponenci wobec tego pomysłu sprawę przedstawiają inaczej, że nie chodzi o konserwatywne wartości, raczej tacy jak Donald Tusk piszą o proputinowskim bloku. No, Matteo Salvini, przypominane są jego zdjęcia w koszulkach z Władimirem Putinem na piersiach. Mimo że premierzy mówili o wsparciu dla NATO, którego wszystkie trzy kraje, podobnie jak Unii Europejskiej, są członkami.
No, pan premier Donald Tusk powtarza to dokładnie to, co w swoich tweetach tutaj w Polsce, co propaguje w Parlamencie Europejskim Dacian Ciolos, szef ALDE, co zresztą wytknięte zostało bardzo szybko, wychwycone przez prasę węgierską wczoraj. Natomiast no, jeżeli byśmy przykładali tego rodzaju miarę, to co powiedzieć, jak wspomniał pan redaktor, tutaj cytując Rzeczpospolitą, to co powiedzieć o takich politykach, którzy wydzwaniają i nazywają się prezydent Francji, wyzwaniają co pół roku do Moskwy z obietnicą, że sankcje zostaną zniesione, czy o tych politykach, którzy robią wszystko, żeby za wszelką cenę dokończyć Nord Stream 2.
w którym w jedną stronę popłynie gaz rosyjski, a w drugą przecież no, ciężkie euro.
A propos Francji, bo najpierw przed Niemcami ją pan wymienił, niektórzy eksperci twierdzą, że do tej inicjatywy może dołączyć ugrupowanie Marine Le Pen, no, która ma wobec pandemii rosnące szanse, by sięgnąć po władzę we Francji, ale tu też są wymienione powiązania z Kremlem.
Są wymienione i chyba nie bezpodstawnie powiązania z Kremlem. I tutaj byłbym pewnym pesymistą. Myślę, że pani Le Pen od lat pełni dosyć destrukcyjną rolę jednak jeśli chodzi o prawicę we Francji. Natomiast no, zobaczymy, kiedy powstanie, myślę, że tutaj do tego trzeba momentu wyczekać jednak, kiedy powstanie karta wartości i zobaczymy, czy ugrupowanie pani Le Pen będzie i członkowie w Parlamencie Europejskim reprezentujący tę partię będą gotowi do złożenia podpisu pod czymś takim.
No, dla porządku dodajmy, że w Budapeszcie też mówiono o pragmatycznych efektach współpracy europejskiej czy działania Komisji Europejskiej, czyli wzywano, by przyjrzeć się szczepionkom, by koncerny realizowały to, do czego się zobowiązały. Maciej Szymanowski, dyrektor Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dziękuję, do usłyszenia.
Bardzo dziękuję.
Po Hejnale. Europa Środka.
Miasto Szombathely, położone na zachodzie Węgier, nieopodal granicy z Austrią, zostało uznane przez węgierskich badaczy za najszczęśliwsze miejsce w kraju. I to podczas pandemii COVID-19. Prowadzona przez ostatni rok socjologiczna, psychologiczna analiza pokazała, że pandemia i kryzys sprawiły, że poczucie szczęścia u Węgrów oczywiście zmniejszyło się, ale tylko nieznacznie w porównaniu z 2009 rokiem. To tylko statystyka, bo w rzeczywistości wiele zależało jednak od miejsca zamieszkania czy sytuacji rodzinnej i zawodowej ankietowanych. O szczegółach Michał Strzałkowski.
Szombathely ma niespełna 80 tysięcy mieszkańców. To typowe miasteczko z zachodniej części Węgier. To tu jednak mieszkańcy są, przynajmniej statystycznie, najszczęśliwsi na całych Węgrzech. Takie wyniki przyniosło najnowsze badanie przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu Eötvös Loránd. Szef zespołu badawczego dr Attila Olech mówi, że tegoroczna edycja Mapy Szczęścia na Węgrzech zbiegła się z pandemią COVID-19, bo dane zbierane były między kwietniem 2020 roku a marcem roku bieżącego.
Consistent results
Badanie pokazało, że statystycznie Węgrzy czują się tylko trochę mniej szczęśliwi niż przed pandemią. To napawa optymizmem, ale oczywiście różni się to w poszczególnych grupach. Szczęśliwsi czują się ci, którzy są lepiej wykształceni, więcej zarabiają i mają rodziny. Natomiast bardziej nieszczęśliwi są ci, którzy pracują bądź pracowali w branżach uderzonych przez pandemię i kryzys, a także osoby samotne.
improved
Najmniej szczęśliwi są Węgrzy ze wschodniej części kraju zadunajskiego, a także ci z północy Wielkiej Niziny Węgierskiej i w ogóle z północy kraju. Za to najbardziej szczęśliwi są ci, którzy mieszkają na bogatszym zachodzie i w środkowych Węgrzech.
The level of happiness
Badanie pokazało też, że najszczęśliwsi są ludzie między 35 a 50 rokiem życia. To zwykle osoby o najbardziej ustabilizowanej sytuacji zawodowej i rodzinnej. Nie od dziś wiadomo, że poukładane życie rodzinne to dobra szczepionka na wszelkie niezależne od nas kryzysy. Najmniej szczęśliwe były osoby najstarsze, zwykle schorowane i często samotne, a także młodzi Węgrzy dopiero zaczynający dorosłe życie. Oni czują najmniej pewności życiowej.
the Hungarian population.
Jak jednak dodaje dr Olech, Węgrzy na tle reszty świata czują się raczej umiarkowanie szczęśliwi. W publikowanym od dekady światowym rankingu szczęścia, jaki przygotowuje renomowany amerykański Instytut Gallupa, uplasowali się na 43. miejscu na 79 sklasyfikowanych państw. Polacy wypadli jednak niewiele lepiej, znaleźli się na 39. pozycji. Czołówka rankingu nie zmienia się zaś od lat. Najwyższe miejsca zajmują w nim Skandynawowie, Szwajcarzy, Holendrzy i Niemcy.
Po hejnale. Europa Środka.
Święta Wielkanocne to radość i czas spędzony w gronie najbliższych. Tak w Polsce, jak na Węgrzech. Niektóre tradycje są podobne, jednak nie da się ukryć, że w naszym kraju hucznie obchodzi się to święto. Jak zatem Wielkanoc wygląda na Węgrzech? O tym Klaudia Porębska.
Malowanie pisanek, rodzinne spotkania oraz prezenty na zajączka. Tak właśnie Węgrzy obchodzą Wielkanoc, mówi Orsolya Zuzanna Kowacz, ambasador Węgier w Polsce.
Węgry jako kraj chrześcijański ma podobne zwyczaje związane z świętem Wielkiej Nocy jak Polska, aczkolwiek w zależności od tego, o jakim regionie mówimy, no jedną taką różnicą na pewno jest, że podczas Niedzieli Palmowej my zwykle nosimy czy przywozimy bazie do kościoła, a nie palemki.
W Wielką Sobotę Polacy święcą pokarmy, jednak na Węgrzech ta tradycja nie jest już tak kultywowana.
Ten zwyczaj jest dużo skromniejszy. Ja na Węgrzech nigdzie nie widziałam takie koszy przepięknie przygotowane, jak na przykład tutaj w Polsce. Więc jest ten zwyczaj, ale w jakoś skromniejszy sposób, że święcenie chleba, soli i powiedzmy jednego jajka.
Jak tłumaczy Gabor Lagzi z Węgierskiego Instytutu Kultury, w lany poniedziałek Węgrzy oblewają się wodą kolońską.
Najmniejszy dzieciak mówi jakiś wierszyk, prosi o pozwolenie, o polanie kobiet. Potem dostanie pisanki wcześniej przygotowane przez dziewczyn czy kobiet.
Warto dodać, że w Wielkanoc na węgierskim stole nie może zabraknąć szynki i jagnięciny.
I właśnie życzeniami dobrych świąt Zmartwychwstania kończymy ten magazyn. Spotykamy się w przyszły piątek o tej samej porze. Antonin Trzmiel, do usłyszenia.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Po hejnale. Europa Środka.